Co roku jest jakaś tam dziura, tak jak w tym momencie tam jest prawie ponad 80 milionów, prawda? Będzie ten deficytu budżetowego, 80 milionów czy 90 milionów?
Nie, nie, Krzysztof, nie, nie. Budżet jest zupełnie inny. To znaczy tak naprawdę mamy zaciągnąć pożyczek w przyszłym roku
Dzisiaj czytałem na jednym z portali internetowych w Koninie, że jest deficyt budżetowy na około 80 czy 90 milionów, który zostanie sfinansowany z pożyczki. Ta pożyczka jest brana który raz już 60.
30 milionów złotych, 30 milionów złotych mamy deficytu. Rośnie nam z roku na rok to w następnym roku osiągniemy pułap zadłużenia 295 milionów, a w następnym jeszcze 307. Więc tak naprawdę pogrążamy się i idziemy do skrajnej słabości.
I to wszystko będzie spłacane z pożyczek.
Będzie to spłacane z pożyczek, oczywiście kredyty i pożyczki są brane na bieżąco. Musimy mieć świadomość tego, że kumulacja tych pożyczek, tego spłat będzie na okres rok 2030-2031 i tu moim zdaniem budżet może się załamać i będzie przerażające, dlatego że to jest rozłożone tak na lata, że dzisiaj dzieci, które się rodzą, za 20 lat będą jeszcze spłacały pożyczki zaciągnięte przez naszego prezydenta miasta Konina. Dzisiaj tak naprawdę te pożyczki są brane, ale po to, żeby zaspokoić konkretne potrzeby miasta, bo miasto traci płynność finansową. Już tak mieliśmy miejsce stosunkowo niedawno. Z drugiej strony musicie pamiętać o tym, że inwestycje, które są tworzone, to nie są inwestycje stricte inwestycje, które przyniosą nam zysk i dochód. To są inwestycje, które są potrzebne dla miasta jak najbardziej, ale one są bardzo konsumpcyjne. One nie będą tworzyły nowych miejsc pracy, one nie będą przynosiły nam zysków.
Ja bym tego nie nazwał inwestycjami, tylko po prostu zaspokajaniem potrzeb ludzkich. No bo
Znaczy ja w ogóle bym powiedział, że tutaj jeśli chodzi o prezydenta Korytkowskiego, czy on jest w ogóle świadomy swoich czynów, jeśli chodzi o zaciąganie takiej ilości pożyczek? Ma świadomość, jak to wpłynie na przestrzeni lat na naszych rodzimych obywateli w Koninie?
Znaczy, oczywiście dyskusja była ogromnie głośna i było dosyć dużo wypowiedzi na ten temat i oczywiście, że ma tego świadomość, natomiast polityka kieruje się tym, że nie patrzymy perspektywą 5-10 lat, tylko, drodzy Państwo, nie ma co ukrywać, polityka kieruje się zupełnie innymi zasadami od wyborów do wyborów i dzisiaj roluje się po prostu te kredyty, a jeżeli przyjdzie rok 2028 i 9 i będzie ogromna dziura budżetowa, no niestety wtedy będzie się okazało, że niepopularne decyzje typu podnoszenie podatków, obcinanie wynagrodzeń,